Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pack and Play, którego dawno nie było u mnie na kanale, ale teraz powraca i teraz powraca ze zdwojoną siłą, że tak powiem, bo będzie już to regularnie wszystko. czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcy na koncie, e, za co dziękuję, nie wiem sam komu, bo nie wiem, kto kupił ode mnie wtedy na live te karty, które wystawiałem, e, w sumie dla jaj, <laughs> ale udało się zarobić pół miliona, e, także wiecie, niektórzy mają mi to za złe, niektórzy nie. E, no cóż, hejterzy będą zawsze, także pozdrawiam was bardzo serdecznie, tych, którym już piana leci tam e, z nie powiem czego. Dobra. Także pora na otworzenie kilku paczek, tylko na razie zróbmy sobie skład Pack and Play, czy jest tutaj czyste? Tak jest, Pack and Play jest gotowy. E, Ronaldo Team, Tetris, Tetris już teraz troszkę, jak widzicie, wieje pustką, że tak powiem. No ale tutaj dam sobie jeszcze na L P kogoś i <coughs> usunę Kakę, usunę Pepe i o resztę zawodników będziemy mogli pograć. Także póki co przejdźmy sobie do wybrania tego składu i otworzymy sobie dzisiaj przynajmniej z pięć sześć paczek, myślę. Także paczka numer jeden, złota oczywiście, siedem i pół tysiąca. No i za te paczki utworzę sobie zespół, którym zagram. Kani, szkoda, że nie Cavani. <laughs> Dobra. Hmm. Wyślij do aktywnego składu. trzy pięć dwa formacja, prawy pomocnik. Wyślij do aktywnego. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak jakaś, nie wiem, podręczna teczka zawodników lub coś w tym stylu. I wtedy można by sobie na szybko ich tam spakować i później wejść do tej teczki i szybko też tak ich przerzucić. No ale dobra, to są moje jakieś głupie wymysły tylko. Mm, zobaczmy, co tu jeszcze jest. To się przyda, to też. Morale i takie rzeczy to niepotrzebne. Czekajcie chwilkę. O, sorry za poprawienie mikrofonu. Dobra, jedziemy dalej, paczka numer dwa i co w środku? S-Fein, o widzicie, to jest dobry zawodnik, którego będzie można na pewno dzisiaj wieczorem wygrać e, u mnie na Pink Slip, które przygotuję dzisiaj. Jakich zawodników będziecie mogli zgarnąć, wyślę wam to e, wszystko na Facebooku. Dostaniecie listę zawodników albo screen po prostu składu, którego możecie wygrać. Myślę, że to będzie dobra opcja. cztery trzy trzy, środkowy pomocnik defensywny. Z tego co widzę na razie mógłbym zagrać trzy pięć dwa z S-Feinem na ataku i byłoby to naprawdę bardzo ciekawe. E, dobra, reszta mi jest niepotrzebna, możemy wyrzucić to wszystko. Teraz paczka numer trzy. A co w środku? Milner, o, demon szybkości, jak ja na niego zawsze mówię.
Tutaj i tak ma dosyć sporo speeda, ale jak się grało nim jeszcze dawniej, pamiętam w poprzedniej FIFA, to po prostu była to parodia. Stroje mi są niepotrzebne, dobra. Milner pięć trzy dwa do aktywnego składu, środkowy pomocnik. Zobaczymy, zobaczymy, co mi się uda z tego ułożyć. Mm, prawy pomocnik cztery pięć jeden, no bardzo roz, duża rozbieżność. Nie mam jeszcze bramkarza na razie, co mnie martwi. Eee, no ale cóż, środkowy pomocnik. Przydałby się jakiś bramkarz, cholera. Dobra, resztę usuwamy. I pora na paczkę numer cztery tym razem. Czwarta paczuszka, Defoe. O, widzisz. To jest dobry akurat zawodnik. <laughs> I Mertesacker. Nie wierzę. Mertesacker. What the fuck, ja się pytam. Defoe. Hm. Defoe to jest bardzo fajny zawodnik, ale Mertesacker do klubu. Mois do klubu. Tutaj mamy drugą taką samą kartę. O, fajne stroje. Mm, podstawowe. Dobra, wyślimy do klubu. trzy cztery dwa jeden, formacja niepotrzebna. I lecimy dalej. Paczka numer pięć. A co w środku? Mawuba. Pomocnik defensywny to jest Mawuba. Nie wiem, czy mam miejsce. Fuck, ostatnia karta. Niedobrze. Oj, mamy bramkarza w końcu. Dobra, dajmy sobie go do klubu. I Rodrigueza, środkowy obrońca, też do klubu. Teraz przejdziemy do zarządzania tym składem. Ustawimy sobie wszystko i wrócimy po jeszcze jedną paczkę. Gdyż nawet nie wiem, czy mi wystarczy. Dobra. Eee, poczekajcie, zobaczmy na tego bramkarza. Jest Rudy. I jeszcze tutaj był środkowy obrońca Rodriguez. Dobra, mamy wszystkich. Zobaczmy, w jakiej formacji jest nasz bramkarz. cztery jeden dwa jeden dwa. E, najwięcej zawodników mam z tego, co widzę. E, trzy cztery trzy. No strasznie różne te formacje są. trzy pięć dwa, napastnik Sfain. Dobra, może być coś takiego. Prawego pomocnika mam Kani. Mm. Zagrałbym może cztery cztery dwa normalnie i wtedy Defoe i... O właśnie, coś takiego byłoby. Defensywny, Mertesacker środkowy obrońca. Mm. Milner środkowy pomocnik.
Jeszcze jeden S P. To jest S P D, to raczej mi się nie przyda. Nie mam lewego w ogóle pomocnika. Dobra, na razie otwórzmy jeszcze jedną paczkę i wtedy zobaczymy, co nam wyjdzie z tego składu. Mhm. Także paczka numer sześć. Guilherme. I Adriano. O, lewy obrońca jak najbardziej się przyda. Akurat tego mi brakowało. Yy... Guilherme raczej na ławkę bardziej pójdzie. I zobaczmy jeszcze dalej. Grosskreutz, lewy pomocnik. Też się przyda, tylko trzy cztery trzy tutaj widzę jest dużo, no kurde. Nie pasuje mi to zbytnio, no ale cóż. Hmm. Dobra, to jeszcze się przyda. Villas Boas niepotrzebny, trzy cztery dwa jeden dla menadżera, więc raczej też bez szału. No i wejdźmy sobie jeszcze raz do składu i zobaczmy, co my tu mamy. Lewego obrońcę mogę dać sobie tutaj Adriano. Prawego obrońcę, czy mam jakiegoś prawego obrońcę? Nie, na razie nie. Środkowego mam jednego. E, gdzieś tu był lewy pomocnik. O właśnie, tutaj. Ma zgranie z Esfeinem. Prawy pomocnik. Tutaj Kani bez różnicy. E, nie widzę jakiegoś rozwiązania jeszcze, no kurde. Zobaczmy w ogóle, czy mi wystarczy zawodników, czy muszę otworzyć jeszcze jedną paczkę. Tak, już wystarczy chyba. Czekajcie. Dwóch? Nie, jeszcze jedna paczka musi być. Dobra, to otwieramy ostatnią paczkę numer siedem w tym dzisiejszym odcinku. I zobaczmy, kogo mamy w środku. Shikorow, Shikrow. Kto to był? Shirkow chyba. Shirkow, nie zobaczyłem dobrze nazwy. <laughs> Fuck. O, to mi nie jest potrzebne, ale dobra, jak już dałem to. Mm, środkowy obrońca i defensywny pomocnik. Nic mi to nie pomogło, bo nie mam dalej prawego obrońcy. No ale cóż. Trzeba grać tym, co jest. Right. Mm. Także chyba jak dla was to Defoe będzie na pewno tym, którego możecie zgarnąć. Na pewno Esfein. No a tak to tych niezbyt... Reszta to są niezbyt dobre karty, więc no raczej bez cudów, że tak powiem. Dobra, ja sobie teraz zostawię ten skład i przejdziemy już do wyszukiwania przeciwnika.
Dobra, wracamy po przerwie i tak właśnie się prezentuje e, mój skład. Postanowiłem zagrać trzy pięć dwa. E, mam dosyć dużo zawodników z reprezentacji Niemiec ogólnie, bo widzicie tutaj całe skrzydło, e, lewa strona, no i nawet Swain do tego jeszcze. Tutaj też postanowiłem połączyć Anglię, no ta prawa strona troszkę była ciężka do zrobienia. Zobaczmy, czy mam jeszcze jakiegoś menadżera. trzy pięć dwa. Tak jest, pięćdziesiąt dziewięć zgrania, więc nawet fajny wynik. I postanowimy sobie teraz zagrać jeden mecz sezonowy oczywiście. A co, niech będzie o punkty. Ciekaw jestem, jakiego przeciwnika nam znajdzie. Czekajcie, łyk wody tylko. Luleczka. Madristas. Zobaczmy twój skład. osiemdziesiąt trzy zgrania. Taka hybryda bardziej. Eee, ciężko będzie mi się przepchać tam w obronie. No i jeszcze do tego deszcz. No cóż. Zobaczymy, jak się uda zagrać to spotkanie. Jest to spotkanie, które rozgrywam jako pierwsze w dniu dzisiejszym, więc moi stali widzowie powinni wiedzieć, wiedzieć o co chodzi. <laughs> A jeśli nie, to wam wytłumaczę. Chodzi o to, że te spotkania przeważnie po prostu przegrywam. Ajajaj. Dobra, co tu robi Milner? Tylko ktoś mi Defo. Na Defo można grać fajne długie piłki, bo on jest bardzo szybki. Luleczka. Uuu, bardzo dobrze, o to chodzi. Uff, brawo, bramkarz. I z góry, z góry, panowie. O nie, no kurde, Pepe. Bardzo ciężko go jest złapać ogólnie. Bez dobrych środkowych obrońców, fuck, przyrożnych. Jest fajny i będzie rzut rożny. Wiem, że na niego mogę grać, bo jest pod formację. Milner i pora odpowiedzieć. A, jakby to wrzucił tak fajnie. Co tam było? Co ja zro... What the fuck? Rzut karny? Obronił! No nie! Może to i dobrze, bo dostałem karnego z, totalnie z dupy. Nie wiem po prostu za co nawet.
Następnym razem kopię w środek pod poprzeczkę i święty spokój. Spalony? Nie. Aj, to był faul. Tak jest, dobrze. Żółtą dla Pepe i czy to będzie czerwona już? Nie, czyli tam było bez kartki. Kto ma największą celność? Może Defoe? O, widzicie. Defoe. Oj, oj, oj. Cholera, mniej... No nie, no tak niewiele, tak niewiele. Dobra, do góry, do góry, do góry tam podejdź. Za Hugo nie dogonię tego Szarawiego. Przynajmniej wiedziałem, że będzie tam podawał. Trzy dni wcześniej gościu mu się tam ustawił. Dobra. What the fuck? Hmm. No ciężko, ciężko póki co wam powiem. No jeszcze bardzo dobre moje wybicie teraz. Spróbujmy może tam daleko. A nie potrafisz tego wygrać. Defoe i Pepe. To jeszcze Marcelo, kurde. Pięknie, ale by się urwał. Tak się dalej zastanawiam, za co był ten karny, ale chyba gdzieś tam niepotrzebny wślizg, czy coś takiego, tak, tak myślę. Tak jest, dobrze, dobrze. Nic nie było. Fucking. Szkoda tej bramki Pepe. Bo naprawdę... <laughs> Świetnie to zrobiłeś. A teraz jeszcze ich wkręć. Marcelo jest za szybki, żebym tak zrobić. Milner. Pięknie, pięknie. Wrzutka i jest fajn. Jak? Jest, jest, jest. Pięknie. Randomowa cieszynka. I jedziemy dalej. jeden jeden. W końcu zasłużona bramka. Nie jakaś z dupy z karnego. Tu powinno wpaść. To Defoe to już powinien wpakować. Ale jeszcze fajnie, że jest fajnie do końca poszedł i mamy jeden jeden.
Do bramkarza na spokojnie. Cholera. O, dobrze. Mertesacker! Co za mecz tego piłkarza. <laughs> Dlaczego do Defoe to nie poszło? Dobra, z góry, z góry. Powiem wam, że naprawdę dużo hejtu ostatnio dostałem za e, przyjęcie, wypożyczenie tej karty, której de facto też nie chciałem. <laughs> Brawo, Pepe. Której nie chciałem po prostu e, sam wyżydzić, jak to mi napisali niektórzy. Po prostu dostałem ofertę, czy nie chcę sobie wziąć, e, pożyczyć Ronaldo na tydzień i im pograć po prostu w Ultimate, a wiecie, że od samego początku chciałem zagrać tym zawodnikiem. E, no i w końcu postanowiłem, że czemu nie, mogę sobie zagrać przecież. Nie przyjmuję tej karty na zawsze, tylko na tydzień i why not, nie? No ale oczywiście niektórzy mają ból pupska. Dobrze. Defo! Kurde, za mocno, sorry. Sorry, chłopaki. No nie wierzę. Słupek. Powiem wam, że te odcinki Pack and Play naprawdę fajnie mi się nagrywa, bo zawsze coś innego, zawsze nowe składy. Nigdy nie wiadomo, co będzie w takim odcinku, nigdy nie wiadomo, jaki skład uda się zbudować. Seria, która się stała bardzo popularna teraz na polskim YouTubie. E, naprawdę możecie widzieć tego bardzo dużo ostatnio. Na szczęście udało mi się to zacząć nagrywać jeszcze kiedy e, robił to bodajże Inku Jacob. Chyba, o ile się nie mylę. Nie wiem, musicie sprawdzać, ale wydaje mi się, że sami zobaczcie, kto pierwszy zaczął na polskim YouTubie. I kiedyś taka fala zaczęła. Ale jak dla mnie to nie jest kserowanie, bo jednak jest tak naprawdę na zachodzie. Ogólnie za granicą bardzo popularna seria. Defoe. Defoe szybki. Aj, nie, nie zdążył. Jak dla mnie kserowanie to jest podpierdzielanie takich serii, która jest naprawdę bardzo autorska i którą wymyślił ktoś tak totalnie coś nowego. Tak jak nie wiem, mm, mógłbym wam podać przykład. Chodzi oczywiście o polski YouTube, bo Po zagranicznych, wiadomo, że Polacy od zagranicznych youtuberów też sporo biorą, chociaż ja nie, bo nie oglądam zbytnio. E, ale tak na przykład jak historia Jacoba, która, no jak wiecie, jeśli ktoś by chciał ją podrobić, chociaż już widziałem takie próby na polskim YouTubie, to e, no na pewno, jak dla mnie to jest wtedy ksero takie, że masakra. Defoe, pięknie. Ha, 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 ha. czterdziesta ósma minuta i mamy bramkę. Dlaczego wyszedł bramkarzem? To jest takie pytanie. A takie serie jak... Chociaż w sumie moją serię dwa na dwa też próbowali podrobić i nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby to było nazwane dwa na dwa i spoko, bo ten tryb jest bardzo popularny, ale gdy zobaczyłem, że to się nazywa Jaja dwa na dwa, to wiem, że ktoś może się mną wzorować i tak dalej, ale no kurde ludzie, przynajmniej sobie nazwy zmieńcie. Dobra, Milner zablokowany. trzy jeden, pięćdziesiąta minuta, jest dobrze. Z góry. Tym bardziej, że gram, sami widzicie jakim składem. Ciężko mi tym... Mogłem postawić jednak na to, żeby Defoe był tym... Yy, bo tak się zastanawiałem, który powinien mieć... O Jezu, Mertesacker i El Shaarawy. Tak się zastanawiałem, który powinien mieć lepsze zgranie. Defoe czy Sven, który będzie ważniejszy. Postawiłem na Svaina. What? Co to było, Milner? Ale teraz mogłem jednak... Żałuję i mogłem postawić na Defoe. Tak, w ogóle nie wiedziałem, że się odwrócisz. <laughs> Jedzie Sven, jedź z nim. Przepchał mnie. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Jezu, Mertesacker, El Shaarawy. No czy nikt inny nie może go kryć? Matko. Jestem ciekaw, ile, ile uda mi się uzyskać kiedyś w odcinku Pack and Play e, zgrania najwięcej. pięćdziesiąt dziewięć to chyba póki co naj... Ja, ja sobie to jeszcze sprawdzę, ale wydaje mi się, że nie miałem sześćdziesiąt, chociaż nie jestem pewien. Tych odcinków nie było też za dużo, więc nie będzie wiele sprawdzania. Dobrze, do Defoe. Jedź do końca. Defoe. Kurde. Nie wiem dlaczego mi zwód nie zadziałał, chociaż nacisnąłem. Dobrze, jedź Defoe.
Pobaw się z nimi, pobaw. Kurde. A jeszcze ode mnie, no i... Dobrze. Jeszcze jedną bramkę bym chciał strzelić i w sumie to wszystko. Chociaż jak dla mnie zwycięstwo składem pack and play w sezonach to i tak jest naprawdę spoko osiągnięcie. It's fine. Be beautiful. O to chodzi. O to come on. Fajnie to uderzył. Takim rowerkiem. La platite, jak to się mówi chyba po francusku. <laughs> Dobra, bierz. Grosskreutz mi przypomina Marcelo, nie wiem czemu, ale jeśli chodzi o korki i o poruszanie się. Defoe, Defoe, Defoe. I karny, tak jest, rzut karny. A jak mówiłem, następnego karnego wykona Defoe i uderzę go po swojemu, czyli w taki sposób. I kurwa znowu, bro. Zastanawiam się teraz, czy mnie ogląda, czy tak po prostu karny potrafi kopać. Hmm. Powinno być... Nie, chyba był spalony. Tak. Jest fajny. Ajajaj, dość spory uciekł ten jeden obrońca. Teraz nie ma. Dostał tam na dole, tylko zanim on przyjmie tą piłkę. Ajajaj, no kurde, nie mogę tych karnych, no. Coś nie siedzi. Co te karne? Kani. A, to tak to nie wpadnie. cztery jeden. W sumie fajny wynik, biorąc pod uwagę jeszcze te karne. Mogło być troszkę więcej. Bierz, bierz, bierz. Mm, mm, mm. Pięknie. Dobra, tylko żeby mi się tam Defoe gdzieś pokazał. Może? A nie. Pasujesz tylko dociągnąć ten wynik do końca. Uuu. Bierz, bierz, bierz. I do Defoe. Chodź, tu cię lobnę za to. Za te karne wszystkie. Masz. <laughs> Jest fajny. Znowu był tam, gdzie być powinien. A ten lobik powinien wejść ogólnie, bo patrzcie, fajnie tutaj poślizgu dostał na deszczu, ale bramkarz go jeszcze złapał.
I Luleczka, co ty teraz zrobisz, człowieku? Nie ma tak grać. You are on YouTube. Dzięki. Dobra. A my tymczasem porozmawiamy sobie o powstaniu piłki nożnej, gdyż mamy chwilę okazji. Nie no, żartuję. <laughs> Napiję się wody. Powiem wam, że ten odcinek wyszedł bardzo fajnie. Zaproszę was na dzisiejszego live'a, którego rozpoczynamy od dwudziestej. Na Facebooku dostaniecie jeszcze piłkarzy, których będę rozdawał. A tymczasem tutaj widzimy kolejnego debila w internecie. Gościu dał jeszcze czas. Ja pierdzielę, nie. To jest po prostu... No myślisz, że wejdę? Myślisz, że... <laughs> Wow, padłbym i spadł prawie, ale by jaja były wtedy. Także nie wiem, na co on liczy teraz, no ale cóż, poczekamy sobie. Pewnie weźmie wszystkie trzy przerwy. Nie wiem, co będzie chciał pokazać. No ale, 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 ale cóż. Jeśli chciał udowodnić. Dobra, ja wam to wytnę po prostu, bo z idiotą nie można walczyć, także żegnam się z wami. Zapraszam do kolejnych odcinków, a ja tymczasem popatrzę sobie na trzy yy, powtórki. Także na razie i piona.